Every time I see your face, there's a cloud hanging over you. In such a beautiful way, there's a poetry in your solitude. Ooh, you should let me love you. Hold me now forevermore. Oh, I'll be thinking.
Cześć wszystkim, jesteśmy na niebieskiej trasie w Ojcowskim Parku Narodowym. Właśnie kierujemy się w stronę Bramy Krakowskiej, a tutaj przed nami
Wodospad!
wodospad, tak?
Mini.
Mini wodospad.
Mini wodospad. <laughs>
A tutaj stawy hodowlane pstrąga ojcowskiego.
Mieliśmy oka. Nie będziesz mogła nakręcić.
<laughs> Tata się wspina.
I już.
Nie masz punktu zaczepu?
No tam bym poszedł, ale mech. No poza tym z plecakiem jest lipa. <laughs>
To teraz ja chcę, dobra?
No, to Lenka teraz.
Rękawiczki. Nie mamy butów dobrych.
No.
Trzy punkty zawsze pamiętaj. Znajdź coś sobie najpierw na nogę dobrego.
Okej, tu mam coś dobrego na nogę.
Na łapki szukaj. Okej.
Super.
To jest wybit. Okej.
Uwaga, bo mech może być śliski.
Może się też oberwać.
Tutaj też trzymasz za mecha. Zobacz, czy z tej strony gdzieś nie, nie będzie ci lepiej nogę. Zobacz, tutaj masz fajne miejsce.
Mama, wiesz, jak tam to się góra nazywa?
Jak?
Góra Pupa. Spróbuję. Chcesz zobaczyć? Wiesz dlaczego? To wygląda jak pupa.
Aha.
<laughs> Tego prawie zrobiło się.
Dobrze.
O, nie mam za... Chyba.
Łap się.
Nie.
A, <laughs> brawo.
Tata!
Super!
Idziesz, Milka?
Może znalazłam! Co to?
Ślimola?
Tak.
Piona le.
Ale to jest
Lelol. Spinałaś się w jurze?
Milusia, co tam w dole płynie?
kaskada.
Tak, kaskady takie wodne, pięknie.
Ja chcę tam wleć, ale wiem, że tam jest nie. Tam jest zimna woda.
Paty.
Zimna, tak, bo to jest potok.
Paty.
Idziecie do jaskini?
Mila.
No, tylko mam nasz.
Wow!
Tylko uwaga, żeby nie było nietoperzy. Tam mogą być nietoperze. Idziemy.
Ciekawe, czy spotkamy jakichś prehistorycznych ludzi, co, Milusia?
No.
Będą krudowie?
Aha. Lena Krudowie! Krudowie.
Wow, uwaga!
Uwaga. A śmierć.
Śmierdzi? Dlatego, że od tysięcy lat nikt tutaj nie sprzątał.
Paka, paka. Paka, paka.
Chodź, żabeczko.
Ja się boję, że to będą nietoperze.
Nietoperzy się boisz? Chyba nie będzie. Nietoperze mi się wydaje, że śpią w ogóle zimą.
Mama, tu są pająki, bo są pajęczyny.
No.
Mamo! Mama, dziura! Tata!
No.
Dwa.
Nie mogę. Woda leje.
Noga jedna do tyłu.
Gdzie jest pies?
Mila, uwaga!
Tata! No Boże!
<laughs> Ojej!
Nie, uwaga, pajęczyna! Naprawdę!
Nabrałaś się? No to gdzie stanie tam, widzisz?
Nie wolę podróżować na naturę, nie widzieć
Tylko nie trafiła.
Ale zobacz, oto jest brama krakowska, ona jest naturalna.
Mila, Mila, biegnij za siostrą.
Gdzie?
O tutaj.
Biegnij za siostrą. Stop. Stój.
O Boże!
Stop. Biegnij.
To jest brama krakowska?
Tak.
Chwila! To jest najładniejszy kamyk, jakiego znalazłam. Mama, patrz, jaki najładniejszy kamyk, jakiego...
Zobacz, jaka brama krakowska wielgaśna.
Boże!
Nie. Ty myślałaś, że to jest taka jak w Lublinie?
Tak!
Dotarliśmy pod bramę krakowską. Dziewczyny tutaj odpoczywają na skałce.
Skałka Krudów.
Skałka Krudów.
Eluwina.
Gdzie dziewczynki dotarłyście?
Na skałę Krudów.
Na skałę Krudów.
Numer dwa.
I, i mamy kredę w kształcie y, zębów.
Zębów.
Zęba rekina.
Nie, to jest... O Jezu!
Co?
Zobaczcie z tyłu.
Co to skarbie?
Taka obręcz.
A?
Ej, no.
Ano.
Tak, patrz, tutaj.
Ja uważam na...
Tata, to rysuję na zielono. Tata, ale biorę.
Chodź, Mila.
Mała przerwa na posiłek. Co jecie pysznego?
Jem rogalika z yy, wiśnią. A ja croissanta.
Crudo Santa?
Croissant.
Jest brama krakowska.
Przy bramie krakowskiej mamy.
Wchodzimy na górę szlakiem. Dziewczyny świetnie sobie radzą. Piesio też. Super, naprawdę jest przepięknie.
To jest prawdziwy krzemień, dziewczyny. Część, o to jest ta część, to jest prawdziwy krzemień. O ty tu co to zaraz w dupę? Co to za perfumowanie się? To Łokietka. Idziemy.
Chyba znaleźliśmy jednak prawdziwą grotę Łokietka.
Wow, idziemy tam. Zamknięta jest grota Łokietka, nie możemy jej zwiedzać. Ale fajnie, co?
Wchodzimy do, gro- do groty, gdzie ukrywał się Władysław Łokietek wygnany.
Woda to.
O! I co?
I zamknięta.
Grota Łokietka.
Zamknięta?
Świetnie. Wiedziałam.
No ale wszystko widzimy, tak?
No, ale
Nie.
I on się tam ukrywał?
Tak.
Podobno.
Podobno tak.
Niezła ta grota wam powiem.
Tak. Ja idę da dalej na skałki. A może jeszcze tam coś jest?
Cześć. Wstaliśmy właśnie. Robi się kawcia. Pieseczek już był na spacerze małym, samodzielnie. Musimy jeszcze pościelić jedno łóżko. A dziewczynki piją sobie soczek i coś czytają na śniadanko. Hej!
Hej.
Gdzie dzisiaj idziemy?
Na górki.
Proponuję pójść na pias, zamek na piaskowej skale i zobaczyć maczugę Herku.
Lesa.
Lesa!
Zobaczymy, czy to jest strasznie daleko, ale droga może być długa. Zobaczymy na mapie. Ale trzymam kciuki.
Ale y, będziemy iść górką?
Zobaczymy. Nie wiem, chyba doliną, ale cały czas po szlaku. Będzie zdecydowanie łatwiej niż wczoraj.
Ale nie, bo ja lubiłam wczoraj te drzewa. To było fajne.
<laughs> Dobra.
No drzewka były fajne, ale też kamienie na szlak. No.
No, tych kamieni myślę, że w tym parku jest mnóstwo, także spotkamy jeszcze ich na swojej drodze bardzo dużo.
A idziemy z Astulą?
No, zobaczmy, czy on się nadaje. Idziesz, Aston? Idziesz? Idzie pies? Tak, idziemy za stulą. <laughs> Już spokój.
Idziemy za...
Zobaczcie, w jakim miejscu spaliśmy. Ojcowski Park. <laughs> Nasz kampi. Pięknie. I kawusia z rana na świeżym powietrzu. Byłem sprawdzić szlaki, a tutaj miła niespodzianka. Ktoś wyszedł do mnie. Kto to? Kto to jest? Kto to jest? Mordo! Cześć, mordo, chodź, idziemy. Tak.
W nocy był mały przymrozek, ale w kamperze mamy dwadzieścia dwa stopnie, jest cieplutko. Hej, kawusia na powietrzu.
Cześć. Cześć. Piję sobie właśnie kawkę. W okolicznościach takich ładnych przyrody.
Jakie one tam ładne.
Ładne.
Ładne psie czy brzydkie? Się znowu zaplułeś.
Idziemy właśnie na zamek na Pieskowej Skale. To jeden z najpiękniejszych zamków w tych okolicach. Za chwileczkę będziemy pewnie na miejscu. Właśnie dochodzimy do zamku na Pieskowej Skale. Piesek się cieszy.
Hej.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Halo. Weszliśmy. Ja nie wiem, czy to nie jest skała Mickiewicza, później sprawdzimy. Weszliśmy sobie od tyłu na skałkę.
Skała Mickiewicza.
Tak mi się wydaje. Później trzeba sprawdzić, któraś z tych to jest właśnie Mickiewicza.
No bo tam jest też jakaś skałka.
Nie, nie, raczej o dużą którąś chodzi.
I jeszcze kawałeczek przed nami.
I kamień się zaplątał w korzeniach.
Pomachajcie! Hej!
Audio Jungle.